Polityka wydawnicza Pokemon T C G jest bardzo dziwna ostatnimi czasy i powiedziałbym nawet, że kontrowersyjna, bo bardzo często słyszę głosy, że dodatki wychodzą za szybko, że formaty są za krótkie, no a teraz mamy z kolei zupełnie inną sytuację, gdzie format będzie bardzo długi, w sensie będzie bardzo długi trwał, ale będzie bardzo długo trwał, ale tu będzie oddziaływało na to, że kolejny będzie krótki, no i tak jesteśmy pomiędzy tym wszystkim za każdym razem, gdy wychodzi nowy dodatek. Niekoniecznie musi to być mały dodatek, czy ten dodatek tak zwany, nie wiem, połowiczny, holiday set, jak zwał, tak zwał. Chodzi mi o to, o takie dodatki, jakim jest na przykład teraz Ascended Heroes, ale też chodzi mi o wyjście normalnych dodatków. To wszystko jeszcze jest pod, po, powiązane z tym i podbijane przez to, że Pokemon T C G Live działa jeszcze inaczej, bo robi sobie format wtedy, kiedy chce tak naprawdę. No i w momencie, w którym mamy taką sytuację jak teraz, gdzie dodatek teoretycznie został już wydrukowany, można dostawać karty z nim związane, bo ja mam już jakieś potrafiane fajne karty z tego dodatku, bo coś tam otworzyłem. Można tymi kartami grać na Pokemon T C G Live, no to turniejowo te karty będą legalne dopiero szóstego marca. Miały być legalne już na E U I C, ale zostało to odwołane przez to, że w U S A i Kanadzie dostęp do tych kart jest bardzo ograniczony w tym momencie, więc wprowadzono zmiany dotyczące mm, daty legalności danego dodatku. No i to są zmiany bardzo dobre, ale nie zmienia to tego, że Pokemon T C G Live już teraz, z racji, że dodatek wyszedł, mamy dostęp do kodów, mamy dostęp do nowych kart właśnie na T C G Live, no to tam mamy tylko ten format umożliwiony do grania na rankedach czy w casual playu. Wiadomo, że ze znajomymi możecie sobie zagrać inaczej i umówić się, żeby zagrać sobie po prostu, po prostu stary format, no ale nie o to w tym chodzi, tak? My chcemy automatyczny dobór przeciwników i chcemy grać w tym formacie, który jest dla nas ważny w tej chwili. Em, a pewnie dla wielu z Was, tak samo jak dla mnie, ważny jest jeszcze format Phantasmal Flames, no bo jeżeli do szóstego marca mamy czekać z legalnością nowego dodatku Ascended Heroes, no to dlaczego mamy trenować przed turniejami? Nieważne, czy jedziecie na E U I C, ale na przykład przed League Challenge'em, przed League Cupem, mm, chcecie sobie pograć na T C G Live, no i dostajecie nowy format z nowymi kartami, z nowymi dekami, z nowymi pomysłami, e, z nowymi, e, nowymi archetypami nawet, bo możecie trafić powiedzmy na Dragonite'a, no i, i, i wasze deki też na przykład mogą mieć jakieś nowe karty, no bo gracie Dragapultem, gracie Pokepada, mm, Pokepada gracie w Grimmsnarlu też na przykład, gracie Grimmsnarlem czy Froslass Munkidori z nowymi Snorantami, a umówmy się, to są takie niewielkie zmiany, które wiele <laughs> zmieniają, nie? Bo wiecie, wymienić jedną czy dwie karty to nie jest duża zmiana, ale wymiana Froslassa, Snorunta, który ma punktów zdrowia sześćdziesiąt na tego, który ma punktów zdrowia siedemdziesiąt, jest już całkiem spora. No i tutaj rodzi się pytanie, co ja jako taki youtuber, jako osoba nomen omen publiczna, próbująca gdzieś przybliżyć grę nowym graczom, czy wskazać kierunek tym graczom, którzy są już bardziej doświadczeni, ma robić. No bo ja teraz nie wiem, czy ja powinienem przygotowywać siebie do turnieju, jakim jest E U I C, to na pewno powinienem robić, ale jak to mam robić? No bo nie mam jakby łatwego dostępu do platformy, na której mógłbym sobie grać w tym formacie, który mnie interesuje. No i tak jak wspomniałem, mamy ten format jeszcze przez pięć tygodni, a na live'ie już mamy format nowy. No i pewnie będzie część ludzi, która będzie chciała oglądać ten nowy format. No a dla mnie granie tego nowego formatu jest w tej chwili bez sensu i bardzo problematyczne, więc pytanie, co ja mam zrobić, w którym miejscu mam postawić siebie względem tego, czego wy ode mnie oczekujecie. Więc jeżeli oczekujecie ode mnie czegokolwiek, to dajcie znać w komentarzu oczywiście pod tym filmem, co mogę zrobić, a jak już będziecie pisać komentarz, to od razu możecie zostawić lajka i subskrypcję. Jak zauważyliście, ten odcinek pewnie nie jest jakiś mega turbo długi, nie będzie w nim gameplayu, będę w nim tylko gadał, narzekał, więc jak ktoś chce sobie tego posłuchać, no to zapraszam, możecie sobie to włączyć na przykład przy sprzątaniu czy przygotowaniu obiadu, cokolwiek. No i wracając, to jest ta sytuacja, którą mamy teraz, ale nie tylko teraz, bo nawet przy wyjściu normalnego dodatku mamy te dwa tygodnie różnicy, gdzie na, grając w Pokemon T C G Live, tam mamy dodatek już dostępny, a on będzie legalny dopiero dwa tygodnie później, więc, więc mamy znowu ten rozjazd, co szczerze mówiąc przynosi spore problemy, no bo brałem udział w turniejach, czy sędziowałem turnieje, gdzie ludzie myśląc, że skoro na Pokemon T C G Live mogę już grać daną kartą, no to na challenge'u, czyli kapie, też mogę grać tą kartą, bo dlaczego by nie? No nie każdy śledzi tak dobrze newsy, nie każdy zna tak bardzo dobrze zasady, które, które tutaj są turniejowo, turniejowo ustalone, no nie każdy jest tak bardzo w to wkręcony. Niektórzy chcą sobie po prostu pograć w Pokemony. No i tutaj jest, jest z tym spory problem, że bardzo często trzeba o tym przypominać, informować, że dany dodatek nie jest legalny. No i potem na turniejach robią się problemy, bo ktoś przyjechał, złożył talię, mm, gra na przykład cztery Lili, a Lili nie były jeszcze legalne turniejowo. No i teraz decyzja sędziego jest taka, że trzeba te Lili zamienić na energię i dostajecie game lossa. No ale grajcie deckiem, w którym wymieniliście praktycznie cały silnik pod to, że gracie teraz tylko cztery Lili.
Więc tutaj pojawia się właśnie też duży, duży problem, duża kontrowersja, no i duże zamieszanie tak naprawdę z tym związane, więc trochę to jest bez sensu. Wracając jeszcze do tego, co powiedziałem o tym, co ja mam robić, no to ja mógłbym pewnie próbować nagrywać jakieś materiały z tabletopa albo skupić się też tylko na omówieniach mety czy talii z, z tych nowych dodatków, no ale gameplayowo wydaje mi się, że nie powinienem grać w nowym formacie, no bo właśnie przez to, że pojawiają się nowe karty, że pojawiają się nowe talie, że mogę trafić na rzeczy, które na E U I C mnie nie czekają, czy na turniejach lokalnych mnie nie czekają, no i, i, i po co mi to wszystko, nie? Jakby mm, trafię sobie na Zoroarka, powiedzmy, to jest chyba najlepszy przykład, który będzie grał Zekroma, no a na U I C na takiego Zoroarka z Zekromem nie trafi i przez to ludzie teraz mogą budować te Zoroarki w sposób taki, że właśnie grają Zekromy, a mogą próbować budować je w stary sposób. Więc tak długo jak nie pojawi się możliwość grania na T C G Live w tym formacie starym, czyli w formacie Phantasmal Flames, to ja pewnie tej, tego live'a nawet nie dotknę, no bo, bo nie chcę się rozkojarzać, tak szczerze mówiąc, co powoduje, że i nie mogę za bardzo zrobić streama, no bo chyba musiałbym się po prostu umówić z którymś z widzów czy ze znajomych, że będziemy sobie tam na tym streamie pogrywać. Nawet turnieje na Limitlessie, te, te na, turnieje online na platformie Play Limitless, nawet tam wiele z tych turniejów, które już odbywają się po wyjściu, po wyjściu Ascended Heroes, nawet one grają bez Ascended Heroes. Więc to jest kolejna rzecz pokazująca na to, że ludziom brakuje platformy, dobrej platformy do testowania deków. Więc trochę zamieszała ta zmiana z tym, że Ascended Heroes będzie legalne, em, będzie legalny później niż wszyscy tak naprawdę zakładali. No i co? No i to w sumie tyle, nie? No założenie było takie, że Ascended Heroes będzie legalny na, na U I C, a nie będzie legalny na U I C, trzeba sobie z tym poradzić. No, no w sumie nie wiem, dlatego chciałbym się dowiedzieć, co wy o tym sądzicie, jak wam się gra, czy wy zupełnie olaliście temat i, i w tym sensie, że nie przeszkadza wam to, że na live jest inny format niż, niż tak normalnie, czy, czy przeszkadza wam też to, że nie możecie za bardzo sobie potestować. No jestem ciekaw, jak wy jako społeczność tego kanału, tak, kanału Tasiek, się do tego, się do tego odnosicie i zakładam się, że będą bardzo różne, bardzo różne podejścia oczywiście, no ale patrząc na to ze strony też na przykład sklepu, czy, czy miejsca, w którym takie turnieje się odbywają, to tam też jest spory problem, no bo będą przychodzić ludzie na przykład na zwykłe granie na lokalsy, już z dodatkiem Ascended Heroes. No i co taki sklep ma zrobić? Powiedzieć, słuchaj, nie możesz tym grać, wyrzucić takich ludzi, czy zrobić dla nich osobny turniej, osobny kącik. No, no, sytuacja jest, jest niezwykle skomplikowana, ale sama zmiana, która została wprowadzona, czyli podejście takie, że w momencie, gdy wychodzi taki jakiś dodatek, no to on, jego legalność turniejowa, czyli te plus dwa tygodnie są liczone od momentu wyjścia większych produktów, takich jak booster boxy, booster bundle, pojedyncze boostery czy E T B-ki, jest jak najbardziej dobra. No bo będziemy mieli po pierwsze lepszy dostęp do kart z takiego dodatku, Mm, e, po drugie, już trochę czasu te karty będą też w obiegu w tych, tych mniejszych pakietach oczywiście e, i gdzieś będzie można w zaciszu domowym, czy ze znajomymi sobie już pograć ten format, który jest powiedzmy sobie nowszy, lepszy, no lepszy to nie wiadomo, ale nowszy. No i, i dopiero po wyjściu E T B-ków to będzie, będzie legal, legalizowane, można powiedzieć. Pytanie, jak to będzie w ogóle teraz zrobione na T C G Live, no bo mm, oni dalej mogą twierdzić, że będą sobie to wrzucać bezpośrednio po tym, jak wyjdzie pierwszy po prostu jakikolwiek dowolny, dowolny produkt, nie będą tego uzależniać od e, produktów tych trochę większych, więc no, będziemy mieli może znowu takie sytuacje, że coś tam się, się krzaczy. No niby oni zapowiedzieli na, na Xie, że mm, będą, nie mogą jakby zrobić osobnego formatu dla rankedów, ale mogą zrobić osobny format w tej e, Trainer Trials czy coś takiego. Dziwne wytłumaczenie, tam pytanie, czy nie mogą na przykład po prostu zbanować kart z Ascended Heroes na rankedach i żeby to jakoś, jakoś tak działało. No, no nie wiem, podejścia pewnie są różne, wszystko zależy od silnika, od tego, jak to się tutaj prezentuje, ale no ja mam osobiście problem z tym wszystkim, no bo chciałbym tworzyć dobry content, chciałbym tworzyć content dla was, który wam się oczywiście będzie podobał i przy okazji nie chciałbym psuć też swojego doświadczenia z tym wszystkim, więc, więc chciałbym grać format, który jest dla mnie aktualnie bardzo ważny. No i takim formatem w tej chwili jest format Phantasmal Flames, a format Ascended Heroes będziemy mieli bardzo krótko, no bo od tam któregoś marca, a dwudziestego któregoś kwietnia najprawdopodobniej, czy może nawet wcześniej, wchodzi rotacja, więc kolejny dodatek, także będziemy mieli jeden format, który będzie kilka miesięcy trwał, no bo format Phantasmal Flames już trochę trwa, będzie jeszcze trwał e, ponad miesiąc. A potem będziemy mieli format Ascended Heroes, który będzie trwał dokładnie miesiąc, no może nieco więcej niż miesiąc i nagle nastąpi rotacja. Więc, więc jest to bardzo, bardzo dziwne dla mnie. I jakoś tak nie mogę sobie tego w głowie ułożyć, dlatego mam nadzieję, że wy mi pomożecie. Zapraszam jeszcze raz do sekcji komentarzy. Chciałbym zobaczyć, jakie jest wasze zdanie na ten temat i wtedy być może następny film na kanale, jaki się pojawi, będzie się już odnosił do tego, co wy życzycie sobie tutaj oglądać. Mam taką przynajmniej nadzieję. Także zapraszam, proszę o lajka, subskrypcję tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie dzwoneczka, co by być oczywiście na bieżąco. Wy nic na tym nie tracicie, możecie odsubskrybować, a tak to czasami możecie się dowiedzieć czegoś ciekawego związanego z, z Pokemonami i, i nie tylko, bo to różnie, różnie na tym kanale bywa i, i wygląda. No, to tyle. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia, trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Pa, pa!